Się aparat zapchał. Mówiłem o syfie i ostatnim filmiku, nie wiem, czy to się nagrało, ktoś się tam oburzył, prawda? Czy jak śmiem nazwać, że to ludzie z miasta wyrzucają śmieci. A kto kurwa wyrzuca? Rolnik sobie sam nie sra, prawda? O, jest pomostek. Nie mam nic, kolego, do jedzenia dla ciebie. A, się patrzy, widzi mnie na pewno. No niestety nie mam nic chyba do jedzenia. Chociaż może mam chlebek jakiś. Zaraz zobaczymy. Jak znajdę, to pokażę. Jak wpiernicza. Dobra, tymczasem. Co, powoli będę spadał z tej miejscówy. Tylko i dlatego, że jest tam śmietnisko. Zając zapierdziela. Się wystraszył, pewnie siedział tu w krzaczorach. Z tego względu, że tutaj widzę, to jest działka gminna. Ona jest na sprzedaż, śmieci powywalane, gruz, wiadomo, wszystko wypieprzali. Jest pełno polmosów, znalazłem kilka rodzajów. Polmosy szlachetne, nawet znalazłem jeden chabrowy. Później wam go pokażę. Tutaj zapalnik. Zostawiam go w ziemi oczywiście. Nie będę go zabierał. Niech sobie rdzewieje. Wlazłem w takie krzaki, tutaj będę wracał teraz do samochodu. Jest takie wzniesienie, tam się napieprzali też przede mną, gdzie łaziłem wcześniej z Armandem, znaczy wcześniej rok temu. I tak myślę, że z tej strony też mogli tam atakować. Są tutaj doły, jakieś okopy porobione, także przejdę, zobaczę, może coś tutaj zalega. Dobra, tymczasem. Tę piłkę do golfa. Nie wiem, co ona tu robi. Tam dosyć równo, może ktoś przyjechał na ognisko, czy coś posiedzieć sobie, podbijać. I piłka mu tu wpadła. Trójka, nie wiem, co to znaczy. Może to ciężar? Bo wielkością one chyba takie same są. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Córka się ucieszy. Dobra, na razie. Ktoś mi powie, co to może być. Widać Chyba z nierdzewki. Tylko nalot ma, bo śruby były wkręcane i zardzewiały. I ta obejma. Dlatego jest nalot rdzy. Wygląda na jakiś akumulator. Bateria. Alko. I ED45. Coś się z tego leje jeszcze. To pewnie woda. Nie wiem, co to jest. Tu ma jakieś mocowania. Tu też. Nie wiem, czy brać. Trochę ciężkie. Dobra, idę naprzód tymczasem. Tak, gadam do was, gadam. <coughs> A tu nie włączyłem kamerki. Dziurę wykopałem. Sygnał był równy dosyć. Chyba że coś jeszcze leży. Nieraz wam pokazywałem już takie opakowanie w dużych ilościach w lesie, to często kopię. Sygnał był na folii, ale był dosyć równy, dlatego wykopałem. Okazało się, że to jest to. To jest środek przeciw wściekliźnie dla lisów. Widać nawet tutaj ślad kieł był. Powiedział mi to mój tata, jak ostatnio u niego byłem. Też go zaciekawiło, co to może być. I tak wpisał tą nazwę. Bo ja zawsze golasy znalazłem. Ten widzę też ma opis, także też bym mógł doszukać, co to jest. Jest to środek na przeciwko wściekliźnie, o tak. Dobra, nie będę się rozgadywał o jakichś pierdołach. Chciałem tylko tak napomknąć. Dobra, tymczasem. Oj, dzisiaj mam taki dzień zrypany. Więcej za kółkiem niż z wykrywką. Wróciłem na bagna. Nie mogłem znaleźć takiej miejscówki dobrej, wszystko już obsiane. Pojechałem, nie chciałem wbijać się w pola, żeby nie niszczyć tego. Szczerze mówiąc, nie zerknąłem tak na mapy wcześniej, też nie przygotowałem się, gdzie tam można pojechać, narobiłem tylko trochę kilometrów. Mówię, ja wracam na bagna, tam gdzie ostatnio. Łuskę już znalazłem jedną. O, jaki krzemień zajebisty biały się też trafił. No i nie wiem, to od piecyka chyba takie. Wygląda jak fajera, ale nie ma dziurki, ale może być.
Nie wiem, całe stalowe. No nic, poszukamy na tym terenie, mówię, dzisiaj. Dzisiaj raczej nic tam nie wskoczy ładnego. Jest tu mokro też. Gorzej jak ostatnio nawet. A dlatego, że popadało. No ale nic. Spróbuję się nie utopić i nie połamać wykrywacza. Dobra. To tymczasem. Bagno jest naprawdę dziwne. <laughs> Dziwne fanty tu wychodzą. Przed chwilą była jeszcze jedna podkowa, jakieś łuski dwie. No te fanta, te bagno fanty mówię. <laughs> Te bagno fanty daje dziwne. Ostatnio widzieliście. Teraz też nie wiem, co to ma być. Jakaś zawieszka chyba, czy coś takiego. O. To jest na sprężynce. Tutaj jest haczyk. Ten igła taka do wbijania. To jest na sprężynce. Ciort wie co to. Tu jakaś blokadka. W domu pokażę lepiej, jak to doczyszczę, nie? Oj. Na razie jestem uwalony w ziemi cały. Dobra. To tymczasem. Wróciłem do domu, bo nic fajnego nie wykopałem. No i zimno już mi było. Taki wiatr nieprzyjemny strasznie. No i na tym bagnie się skąpałem dosyć solidnie. No i musiałem wracać. Nie pokazałem jakieś takie, nie wiem, zabezpieczenie to musiało coś trzymać, było wkręcone, po prostu to był gwint. To jakieś takie kółeczka są, żeby to można było dokręcić. Jak od piasty, coś takiego. No jak widzicie, polmos, jakieś gówna. I ta przypinka, no nie wiem co to. Zawieszka, przypinka. Może to ułamane jest. Ja doczyszczę, zobaczę. Zrobię zdjęcie na koniec. A jeszcze jakaś tam podkowa wpadła. Podkowa i ta blaszka. Już nie chcę mi się tego wyciągać, to wszystko brudne. Ładny krzemień znalazłem, no. No dzisiaj polmosy. Jakieś łuski. No i gaciowie co jeden. Nie pokazywałem już. Nie chciało mi się. O, dobra. Dzisiaj nudny film. <laughs> Może będzie jutrzejszy lepszy. Wrzucę go na YouTube'a, co tam. Może ktoś lubi. Wrzucę, bo ładne widoki dzisiaj były, o tak. Dobra, tymczasem.